W dzisiejszym filmie zajmiemy się logarytmami. Mamy pewną liczbę k, która jest większa od zera i mamy pewną zależność, że logarytm o podstawie 3 z liczby k jest równy 7 szóstych. Mamy też wyrażenie, które musimy rozwiązać. Korzystając z twierdzenia o logarytmie ilorazu, możemy zamienić nasze wyrażenie na różnicę logarytmów, czyli otrzymujemy logarytm o podstawie z 3 z k do potęgi szóstej oraz logarytm o podstawie 3 z 81. Korzystając z twierdzenia o logarytmie potęgi, możemy wyciągnąć naszą potęgę przed logarytm, więc otrzymujemy 6 razy logarytm o podstawie 3 z k. Natomiast drugi logarytm możemy zapisać w nieco inny sposób. 81 zamienimy na 3 do potęgi czwartej. Teraz przechodząc dalej, pierwszy logarytm zapisujemy bez zmian. Natomiast zgodnie z przedstawionym przed chwilą twierdzeniem o logarytmie potęgi wyciągamy czwórkę przed nasz logarytm, czyli mamy 4 logarytmy o podstawie 3 z 3. Przechodząc dalej, wiemy, że logarytm o podstawie 3 z k równy jest 7 szóstych, więc podstawiamy w miejsce logarytmu 7 szóstych, natomiast z drugim przypadkiem mamy minus 4. Wiemy, że logarytm o podstawie 3 z 3 jest po prostu równy 1, więc zapisujemy jako 4 razy 1. Możemy teraz skrócić szóstki ze sobą, więc otrzymujemy 7 minus 4, a więc rozwiązaniem naszego równania jest liczba 3.